Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. W dzisiejszym filmie pogadamy o tym, na co chyba większość z Was czekała, czyli konkrety, konkrety i konkrety. Jak ja się odchudzałam. Jak już wiecie, bo mówiłam Wam to nieraz, e, moje odchudzanie polegało tylko i wyłącznie na zdrowym odżywianiu, na diecie. E, w ogóle nie ćwiczyłam. Ogólnie moje odchudzanie zaczęłam w lutym. E, trwa do dzisiaj, czyli jest czerwiec i w przeciągu tego czasu schudłam dwanaście kilo. Z tym, że w ostatnim miesiącu, w miesiącu maju schudłam tylko kilogram, a te jedenaście kilo jakby już schudłam luty, marzec, kwiecień w trzy miesiące. Tam, nie wiem, no po około niecałe cztery kilo wychodzi na miesiąc. I myślę, że takie tempo odchudzania jest zdrowe i w żaden sposób Wam nie zaszkodzi, ponieważ jak ja słyszę, że właśnie no schudłam w miesiąc tam, nie wiem, sześć kilo czy siedem, to bardzo łatwo jest o efekt jojo przy tak szybkim odchudzaniu i jest to taki dosyć spory szok dla organizmu, także też musicie uważać. I teraz tak, ja nie będę Wam wymieniała żadnej diety kapuścianej, diety jakiegoś Dukana, Duncana, czy jak on tam się nazywał. Jak ktoś się mnie pyta, jakiej diety stosowałaś przy odchudzaniu się, to ja zawsze powtarzałam diety Iwonki. <laughs> Ponieważ ja sobie sama wymyśliłam, co będę jadła i jakby po prostu patrzyłam na to, żeby dane posiłki nie przekraczały mniej więcej jakiejś tam kaloryczności. To jest pierwszy miesiąc, żeby przestawić się na takie jakby mniej kaloryczne jedzenie, yy, mniejsze porcje i tak dalej. Jadłam mniej więcej yy, w ten sposób, że ryż Paraboys, jakoś taką się nazywa, kurczakiem, z warzywami, yy, gotowałam, yy, na oleju kokosowym smażyłam ewentualnie coś tam. Także wiecie, ja tutaj wam nie powiem nic jakiegoś tam specjalnie wykwintnego, a jakiegoś tam wyszukanego czy coś. Normalnie odstawiłam ziemniaki, yy, pieczywo, yy, właśnie jak już coś tego, to ryż yy, z kurczakiem, warzywami albo same warzywa jakoś tam doprawione. Wiecie, ja też nie miałam z tym trudności, ponieważ ja uwielbiam kalafiora, ja kalafiora mogę jeść non stop, tylko i wyłącznie cały czas. Jakiegoś tam brokuła, fasolkę szparagową, szparagi czy coś takiego, także bardzo dużo warzyw i najważniejsze to jedzcie co trzy godziny. Ewentualnie tak, jak się przedłuży do czterech, to też nie ma tragedii i tak pięć, minimum cztery posiłki dziennie. Sorry, jak ten filmik będzie taki mało składny, ale nie wiem, ja teraz tak, wiecie, jadę na flow i po prostu mówię to, co mi się przypomni, także jeżeli tak, wiecie, tak z dupy nagle z czymś tam wyskoczę, no to sorry, ale tak mi się <laughs> przypomniało. Tak więc wiecie, żebyście nie byli też na początku jakoś super głodni, no to tak, na śniadanie mleko najpierw zaczęłam od półtora procent z płatkami Nestle Fitness, później e, taka sałatka z kwapisza, ja wam pokażę. Kwapisz, Śląsk zna. Ja tych sałatek już od około miesiąca nie jem, bo mi zbrzydły po prostu, ale to jest coś takiego. Macie tutaj e, sałatę lodową, kukurydzę, pomidora, e, paprykę, kurczaka grillowanego i w takim e, pojemniczku jest oliwa z oliwek e, z przyprawami.
I tak, taka sałatka kosztuje w Bytomiu u Kwapisza z kurczakiem pięć złotych. Także myślę, że pięć złotych za jeden posiłek to nie jest jakaś tam tragedia. Tylko że na początku ja taką sałatkę jadłam z dwiema bułkami, żeby się najeść, także wiecie, trochę musiałam zjeść, żeby się najeść. W tym momencie zjadam samą taką sałatkę i się najadam. Nauczyłam się robić zupy krem z kalafiora, z brokuła, robiłam e, z groszku, z marchewki, z czego tylko chcecie. I nie robię tych zup krem na jakimś tam tym, na kurczaku. Daję kostkę rosołową, to akurat wiem, że nie jest zdrowe, ale ma mniejszą kaloryczność, także daję sobie taką kostkę, gotuję warzywa, miksuję, dodaję jogurtu naturalnego zero procent troszeczkę, jeżeli potrzebuję zabielić, przyprawiam i sobie wcinam. Dobrą sprawą też jest taki miks sałat z Biedronki za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, dodajecie sobie pierś z kurczaka duszoną, e, na przykład e, na oleju kokosowym, albo grillowaną, albo gotowaną. Jak tam lubicie sobie, tak doprawiacie i wcinacie. Jeżeli nie lubisz sałaty, no to będzie ci trudno. Ja na przykład uwielbiam, także mi też było troszeczkę łatwiej. Stopniowo sobie obniżałam tą kaloryczność. Kiedy już stwierdziłam, że troszeczkę zmniejszamy, wywaliłam ryż. Totalnie. Jadłam już warzywa z kurczakiem bez ryżu. Zaczęłam jeść sałatkę z jedną bułką, no i płatki Nestle Fitness z mlekiem pół procenta na śniadanie. Potem pojawił się problem w pracy, ponieważ no, jeżeli ja jestem w pracy od szóstej rano do piętnastej trzydzieści, to jak sobie tak pomyślałam, no to ja bym musiała pójść ze cztery razy w pracy na przerwę. Kto mnie tyle razy puści? No nikt. Także robiłam w ten sposób, że o szóstej rano, no tak przed, troszeczkę przed szóstą w pracy jadłam sobie na szybko, no nie powinno się jeść na szybko, no ale niestety czasami trzeba, tak? Jadłam sobie na szybko moje płatki Nestle Fitness, potem po trzech godzinach piłam jogurt zero procent pitny, truskawkowy z Biedronki. Tylko i wyłącznie w Biedronce są pitne, smakowe jogurty zero procent. Są też w Tesco, ale są obrzydliwe i smakują proszkiem, także jeżeli szukacie takich jogurtów, to tylko i wyłącznie są w Biedronce i to też w nie każdej. Później sobie jadłam powiedzmy sałatkę, później znowu jogurt, także wiecie, generalnie nie powinno się w ten sposób robić, żeby właśnie zastępować posiłki jogurtem tak często, no ale jeżeli chcecie utrzymać tą systematyczność co trzy godziny, a pracujecie, no to niestety coś musicie zrobić. Jeżeli macie taką możliwość, żeby zejść sobie co te trzy godziny zjeść, spoko, zazdroszczę, nie ma sprawy, ale w moim przypadku nie ma takiej możliwości i to była jakby najlepsza alternatywa, żeby wypić sobie na szybko taki cały pitny jogurt jako jeden posiłek. No i znowu po jakimś czasie zmniejszyłam sobie troszeczkę kaloryczność. E, zaczęłam pić mleko zero procent z moimi płatkami, są dostępne w Simply. E, łacia, z łaciatego jest mleko zero procent, nigdzie indziej nie widziałam mleka zero procent. Jeżeli wiecie, gdzie jeszcze można dostać, to piszcie w komentarzach, na pewno ludziom się przyda. Ja sobie chodzę do Simply. E, moje płateczki Nestle Fitness, e, do tego właśnie ta sałatka e, już bez żadnej bułki.
E, na kolację na przykład też lubiłam sobie ugotować e, dwa jajka na twardo, choć wiem, że jajka są niby bardzo mocno kaloryczne i mają dużo cholesterolu, natomiast no niestety jeżeli chciałam jeść bez chleba, no to jakiegoś zapychacza innego musiałam sobie znaleźć, tak? Także coś takiego robiłam, albo czasem e, na kolację zjadłam sobie całe mango. Rzeczy, które ja wam tutaj przekazuję, niekoniecznie muszą być jakieś super, ekstra, wiecie, mądre, ale na mnie działały. Dlatego wam to przekazuję. Trochę się już w ogóle zagmatwałam tym, co mówię, bo tego jest tak dużo, że nie dość, że musiałam podzielić to na trzy filmy, to jeszcze nie wiem, czy powiedziałam wam wszystko. Dlatego mam dla was taką propozycję. Zrobimy takie Q and A dotyczące diety. Wszystkie pytania, jakie macie teraz dodatkowo, jeżeli chodzi o moją dietę, ogólnie o dietę, jeżeli coś wam będę mogła w ogóle doradzić, piszcie tutaj pod filmem w komentarzach. Jeżeli się tych pytań e, zrobi, nie wiem, no tak, no tyle, żeby filmik powstał z tego, no to zrobimy sobie takie dietetyczne Q and A. I to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.